Nie, nie widział cię raczej.
A to czemu i, i, idzie jeden w moją stronę?
Czy ty... Nie idzie w swoją stronę, a jednak. Zrobimy mu rozstrzelanie.
Wiem, bo mnie nie ma przy tobie.
No chodź tu. Idzie od lewej czy prawej?
Lewej. Nie, wraca się.
Ta reakcja. Mm, pełne skupienie. Aczkolwiek <clears throat> jest też drzewko umiejętności, więc jak bijemy poziom, to możemy sobie ulepszyć postać.
Jak?
No, tab i umie... Nie, i i umiejętności. Idziemy wojować.
I idą w naszą stronę trzy wszystkie.
Już sfokusowały się na nas. Dobra, bierzemy ich. Kucaj i strzelaj. No tego.
Ej, za nami?
Ty się nie skupiaj za nami, tylko strzelaj przed, przed nami.
Coś tam zabiłem. Najlepszą obroną jest atak.
System. No, dokładnie.
Kolejny tam jest.
Mm, problem jest taki, że ja mam piętnaście H P. Co by cię dobrze.
Polecam się leczyć.
Nie mam czym.
Ten tutaj miał apteczkę, nie wiem, czy ci mogę dać.
Yy, możesz. Czekaj, sprawdzę, czy coś mam. Yy, idzie tu robot, czekaj.
Je, je, jestem jeden też.
Nie mam. Ja nie mam niestety apteczki. Amunicję mogę stworzyć, ale nie mam schematu do...
Masz tam już.
Co ja potrzebuję?
Masz.
Punkty schematów ekwipunku potrzebuję do apteczek.
Masz.
Nie wiem, co to jest w ogóle. Weź wszystko. I się wyhealuję. Nie mamy jeszcze apteczek za dużo, wiesz? Chodź tędy.
Ja mam, ja mam cztery. Zawsze ci można dać.
To chyba. Mm, czekaj, sądzę.
Schematy kolekcjonerskie, schematy misje.
Dobra, chodź tu, tędy.
Drewno.
Z kleju flary można robić...
Yy, zbiornik z mieszanką wybuchową.
Mm, wieszenka by była, wypowiadasz.
Ta, to pajak, to pajak teraz wybuchnie.
Chodź do kościoła.
Dobra. Mogę wybuchnąć.
Już. Jak ty nie zobaczysz nikogo, to nie. Baseballówkę mam. Co mi daje baseballówka?
O.
Paliwo, zestaw naprawczy.
Idę strzelać.
Zestaw naprawczy może się przydać. Musimy iść tam na górę do Women, bo nas woła. Zestaw pierwszej pomocy, a to użyję od razu.
<laughs> Ale przecież ja ci dałem.
Gdzie?
Okej, tu już są rzeczy jakieś ładne.
Gdzie mi dałeś? Tam wcześniej, czy tu gdzieś mi rzuciłeś?
Materiał wybuchowy. No w tym plecaku co tam był. Ci dałem. Maska gazowa.
W którym plecaku? Nie widzę żadnego plecaka.
Ups. Ale tam, ale tam z tyłu. Ja, jak ja, gdy przeszliśmy do tego kościoła.
W sensie tam, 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 tam? Jak byliśmy jeszcze?
Tam, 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 no.
No to wziąłem ją wcześniej i się wyleczyłem, ale teraz już wziąłem, znalazłem kolejną. Dobra, szukajmy sobie tutaj rzeczy.
Okej. O!
Hmm.
Materiał wybuchowy, ołów.
Yy.
Mogę stworzyć sobie amunicję, nie mam ołowiu. Bierz wo- walkie-talkie. To gadaj do samicy.
I left my scout gear outside, if you don't mind.
Samica.
It's next to Miss Bikey. I have all you need to make a first aid kit. I... I can't go back out myself.
Ach, jej gadanie jest przepiękne, nie?
I had to just drop all my stuff.
A teraz szybciej.
I was too slow and I was in so much.
Czemu jej się tak oczy świecą?
Ej, czekaj, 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 czekaj.
So this is one of the most famous organ pieces that ever was written.
Jak? Jak?
Nie wiem. To jest, to jest mój geniusz artystyczny.
Przypadkiem strzeliłem bronią i boję się, że coś tu przyjdzie do nas.
O, oczywiście, że coś przyjdzie.
Mm.
Dobra, zobaczmy, czy... O, znalazłem coś.
Znalazłem coś, jakąś...
Apostołowie. Dobra, otwieramy.
A pod stołem.
I się ładujemy do środka. Kurde, dobra, dru drugie drzwi.
Mamy schemat.
Materiał wybuchowy.
Ej, schematy gdzieś tu są w ogóle do craftowania. Tylko gdzie? O!
Tkanina.
Mogę przywołać pojazd, a że jedyny pojazd, jaki posiadam, to jest rower, to wsiadaj.
O!
Wsiadaj.
<laughs> Czekaj, ja też mogę? Czekaj.
Zobacz. Zobacz, czy możesz do mnie wsiąść.
Ja, ja też mogę.
A zobacz, czy możesz do mnie wsiąść.
Czekaj, ale mogę ty... ty. <laughs> Jedziemy.
Czym się skacze?
<laughs> Ej, wracaj. Ryszard, ty draniu, oddaj rower!
Czekaj. Próbuję tu wjechać. <laughs>
Nie możesz tam wjechać?
Nie mogę. Blokuje mnie schodki, ale się napędzę.
Tam, tam jeden robot mnie prawie zobaczył. Ale dobra. Ej, dobra, to skoro mamy rowery, to, bo, to możemy teraz szybciej jechać trochę.
No co ty mi nie powiesz? <laughs>
No, wiem, że to jest gigantyczne odkrycie dla ciebie, ale no.
Starą betan. A po co mi jakaś stara próchwa?
Znajdź starą.
<laughs>
<laughs> <laughs>
O! A to jest po prostu strzelba.
Ej, ja nie mam.
Może bym ci zakosił.
Ej, czy jak walnę w dzwon, to... Czekaj. Nice.
Zażenowałem się tam. Po co?
Ej, ale ja po prostu sprawdzam możliwości gry.
Zaraz roboty sprawdzą możliwości swojej kurwa amunicji.
<laughs> Dalej zasunąć?
Nie można.
Ej, drzwi zamknięte tam są.
W- Wiesz co, ja ci kradnę rower, bo mi się nie chce pójść. A, nie mogę.
<laughs> Plecaczek.
A mój rower s...
Fajerwerk. A co powiesz na, na, na drugi nowy rok?
Fajerwerk. No to wystarczy, spierdalamy.
<laughs> Dobra.
Ja stąd jadę. O, tu coś mam jeszcze zrobić.
Pomóż! Kurde, stanty robię. <laughs>
Czy ja żem przypadkiem wyklepał rower?
Nie.
Fascynujące. Dobra, jedziemy.
Czekaj, nie jedź w tamtą stronę może. Ja tam może zrobię git. Co ty na to? Tam są boty.
Gdzie?
<laughs> Dobra, idę też po rower. Gdzieś się wyglebał chyba.
O, o.
Okej, tutaj.
Przypadkiem mnie roboty usłyszałem.
A to nie dzwoń. Kur...
Mnie tu nie ma.
Zaczekaj.
Mnie tu... Nie widzisz mnie. Mówisz, że mnie nie widzisz! O, o. Mówię, że mnie nie widzicie. Pomóż mi trochę.
Dobra, już idę.
Przyjacielu!
Nice. O, dobra. Mogę sobie iść amunicję zrobić.
Po co mi radio?
Nie wiem.
Nie. A wziąłem sobie...
Ale banger.
<laughs> O, ale węgier. Wcale nas zaraz roboty nie usłyszą.
<laughs>
Zaraz zostaniemy po łbie i nam się odechce.
O. Ale nie.
Osiem.
O, bije mnie.
Skurkuwańce.
Ty rudy cieciu.
Już ci pomagam.
Przepraszam wszystkich rudych.
Jaki ty masz kolor włosów?
Wywróciłem ci rower. I co ty na to? Okej, sobie muszę spo, spo, z powrotem rower wziąć, bo mój tam utknął.
Jak mi ciebie szkoda.
No.
No a co my tu mamy zrobić? Mamy się wrócić tam.
Serio?
Mhm.
Kolory. Eee, no nie.
Ten rower może maksymalnie trzydzieści na godzinę jechać.
Dobra. Eh, czekaj. O, o pod górkę jest. Chodź rozmawiać.
Muszę...
Tak.
Nie chcę z tym gadać.
Bo, bo, bo wysadzę starą babę.
Misja ukończona sanktuarium.
Sanktuarium. Ja ukończyłem.
Gówno prawda.
<laughs>
Nowa misja polegająca na... Śledź. Przeszukaj porobę w pobliżu. Au!